Maja Pszczółkowska, Przedszkole Miejskie numer dwadzieścia jeden w Olsztynie. Dorota Gellner w ogródku. Wyszłam sobie do ogródka, może spotkam krasnoludka. Może w cieniu pod drzewami siedzi z dziećmi i wnukami. O, coś rusza się pod krzakiem. Nie, to jakiś ptak z pisklakiem. Pisklak z ptakiem, ptak z pisklakiem. Biegną szybko za robakiem. Przeleciało coś nad płotem. Czy to krasnal samolotem? Nie, to ważka strasznie wielka. Przezroczyste ma skrzydełka. O, za drzewem coś tak stuka. Czy to krasnal wnuków szuka? Nie, to dzięcioł dziobem puka i niechcący mnie oszukał. Kto tak pędzi w stronę norki? Czy to krasnal z wielkim workiem? Nie, to mysia norka, a przed norką mysz bez worka. Co tak brzy, brzycy? Czy to mucha? Czy to krasnal radia słucha? Przeszukałam pół ogródka, nie znalazłam krasnoludka, ale może kto to wie, krasnoludek znajdzie mnie.